Wiesz, że jak już nie jesz na przykład cztery, trzy tygodnie, to sikasz na czarno?
Serio?
Hmm?
Weź, nagraj to. Zobacz, jaki ja, ja jestem mały przy nim. Ogarnij. Z wujkiem.
Discokarol. Wujek. O,
Ja, ja nie wiedziałem, że on jest taki
to będzie lepiej.
Dobrze, że otworzyłem tą szafkę. <laughs> To jest dowód na to, że nie cierpię bułek.
Ale pracujesz? Czy co? Tylko przy...
Tydzień temu przyjechałam.
A, a to wakacje, tak? Co?
Wow.
Bro.
Wow.
Bro.
Tak, ale pracujesz, pracujesz tutaj czy, czy co?
Wow.
Okej, rozumiem.
Wow, co, co to było?
I to wszystko przed tysiącami ludzi, którzy śmieją się, wpłacają na to pieniądze, tym samym napędzają tą lawinę patologicznego zachowania w sieci. A on rośnie, robi dużą kasę, jest gwiazdą, ma fanów.
Dobra, pokażę wam y, dosyć ciekawą rzecz. Podobne materiały były wypuszczane, na przykład jak był Daniel Magical, nie? Później były federacje, Daniel Magical walczył w tych federacjach, później Super Express był sponsorem tych federacji. <laughs> I tak samo, i teraz I am gay. <laughs> I na przykład, nie wiem, Polsat skrytykuje też i później dadzą studio, żeby I M G walczył tam. I to się tak kręci.
Fame.
Dobry? Pani tu reklamuje te balony?
Tak.
Okej. I to robicie ludzi w balonach?
Nie, nie.
A o co chodzi?
No jest wielkie muzeum takie z balonami.
I są normalnie ten? Foczki z, bal z balonami na wierzchu?
Jakie foczki?
A, bo to nie takie balony.
No takie.
A, dobra, zobaczę, no.
Takie, takie.
A.
Jest siedem sal. Takie wielkie rzeźby. Fajne takie instagramowe zdjęcia można sobie robić.
Dobra, to dziękuję bardzo. Pozdro.
Okej, kontrakt spadkowy? Sorry, sorry.
Sorry, guys, sorry girls.
Uuu, co to było, Karol?
Róbcie fikołka.
<laughs> Dobra, nie rób kołciku. Nie rób kołciku fikołka. A na pewno nie na leżak, kurwa.
Żebyś pokazał do kamery, no pokaż mi. Bo, bo mówią, że estetycznych to właśnie się dziwią, bo dziewczyny lubią takie mocniejsze.
Nie, ja nie lubię.
No.
Ale, ale mam znajomych, którzy są...
Tak bardziej jakbyś mogła... Y...
No, powiedz mi jak.
A, po... A dobra, okej. Czekaj. Czekaj, Nie?
Nie widać mnie, tak?
Spokojnie.
A, dobra.
Tak, żeby tak tatuaż było widać.
Spoko, sorry.
A, luz, luz. I co to znaczy, bo...
Wśród gwiazd.
A, wśród gwiazd.
Mhm.
Okej.
Tutaj mam jeszcze.
To jest profesjonalizm.
Wy jeszcze się nie spodziewacie, co się będzie działo.
Profesjonalizm.
Tutaj większość to statyści, oni nie imprezują. Patrzcie, myślicie, że ta statystka by mi nie dała Instagrama?
Wuje...
Patrzcie, patrzcie jak mi da statystka Instagrama. Sorry, can I get your Instagram? You're very pretty.
Ej, jesteśmy z Polski, też
To już podryw chyba.
Dobra, trzymajcie się, dobra, trzymajcie się.
No weź, nie rezygnuj tak łatwo.
Ale macie chłopaka? Coś? Macie?
Wkroczaj do akcji, wkroczaj do akcji.
Nasz, nasz, nasz kolega jest teraz na Malcie, powiedział, że tak chcecie spotkać.
O, no. Tam średnio, ale z wami to chyba możemy się spotkać.
Are you guys making a vlog or something? Ah, okay.
E, dobra, no my idziemy zjeść, to trzymajcie się.
Hej, hej. Myślicie, że losowa typiara to była akurat Polka, to wszystko jest ustawione.
Chyba jest okej. Tak nie spadnie już niżej. Dobry.
Jeśli fundacja jesteśmy ludźmi, my pomagamy niepełnosprawnemu Danielu, który ma porażenie mózgowe. Fundacja jest absolutnie legalna, to jest numer zbiórki.
Nie, dziękuję.
A panu nie szkoda chłopaka, to jest polska drzewo.
No szkoda mi, ale nie ma pieniędzy.
Może być kartą?
Co?
Może być kartą.
Ale nie mam pieniędzy. Ale ja nie mam pieniędzy po prostu.
No dobra, dziękuję bardzo, miłego dnia.
A ile pan wpłacił?
Jeszcze raz?
Ile pan wpłacił na niego?
No, ze swoich ja wkładam to dziesięć złotych.
No. O, okej. Super.
Yes. I actually confused
Bałem się tam i teraz pójdzie na Szymona.
Co tak śmierdzi?
Co tak śmierdzi?
Coś. What is this smell?
No dobra, więc słuchajcie, w takim razie chodźmy może poznać dzisiejszych gości.
Nie, nie! Tylko kurwa nie to! Nie, nie, kurwa, zobaczcie, jak oni się wystraszyli. Boże, nie, tylko nie oni, kurwa, nie oni! Nie! Zobaczcie ich przerażenie tych młodych ludzi. Szczerze, po ich minach chyba wiem, kto to może być. Nie, kurwa, nie! Nie, kurwa, nie! Wyłączam! Tylko nie ten pierdolony sierściuch zajebany. Zobaczcie, jak on wygląda, kurwa, kręgiel. Jebany kręgiel, kurwa.
To już stópki chcą.
No stópki to są fetyszyści straszni stópek.
Taka okazja nie
O, poczekaj! To jest, rozumiesz... No właśnie.
Dawaj.
Excusez-moi. Public.
Co to było? Excusez-moi, public.
Ola.
Ale mnie wystraszył, ty.
Bo co jest?
Co, co to było?
No wylał ktoś na nas coś z tego. Jakąś wodę. Jakąś wodą nas wy...
Ty, ja idę szukać tego c***a.
Okej, same podchodzą do was.
Oh, what is written here? You are Greek.
Hi. Hi.
Piąteczka.
Would you mind if I join?
Would you mind if I join?
I don't speak English.
Ah, you speak what?
Italiano.
Italiano.
Io parlo italiano.
Io Parlo italiano così, così.
Un poco, un poco, solo un poco.
Che fate stasera?
Oh, io non so.
Ah,
E domani che fate? Un bel pool party? In piscina?
Eh, pool party domenica.
Boat party tomorrow?
Tu eres bonita.
Thank you very much. Eh, vado a bere.
Oh, idzie, idzie pić.
Ah. Ciao, ciao, ciao.
cztery centymetry ma. cztery centymetry ma jebaniec tu. No i wpieram do tego iForce'a taką wkładkę. O. Ona ma... I ona ma trzy centymetry. To razem mam kurwa siedem centymetrów więcej. <laughs> Ale na imprezach one nie wiedzą, kurwa. No. I to nic nie widać, że coś mam, patrz. Zobacz. Ubiorę kurwa ten. No ubiorę je, nie? To pokażę wam, że nic nie widać nawet. Że widać, że coś mam. Patrz. Nic nie widać. Widzicie?
On by się przekręcił od astmy, a tu nie wiem.
Ale na co dzień jecie ostre czy nie?
Jadłem pięć, jadłem pięć Ja też.
No ja na przykład kocham ostre.
A jadłem, jadłaś pięć milionów S H U we burgera?
Nie właśnie.
Czego on to kurwa nie jadł? Ile on to kurwa nie ma pieniędzy? Pierdolek miał w kurwa.
A few words in in in, Germ in German. Sir.
What?
You know a few words in German, right?
Ja, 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 Entschuldigung, holiday to Sunday, ja. Entschuldigung, holiday to Sunday, ja.
Holiday to Sunday.
Schmetterling.
What is co to jest?
Taki czołg. Taki czołg.
Prawie! Karol zepsuł! Ej, Karol zepsuł!
Sorry, sorry, sorry.
No na green screenie kurwa kajaki sobie zróbcie. Może bezpiecznie.
O, i wybuchło. Ty, ale jebło, widzieliście? On się przestraszyłem, a nie jebło cię prąd?
No to jest spokój.
Elektryka prąd nie tyka.
<laughs> Nie, zwarłem nożykiem plusa.
Wiem, jakiś przeciek do studia?
Machen wir jetzt eigentlich. Nein, nein, das war nicht. Stimmt,
Jakiś niemiecki przeciek do studia, bo dlatego, że Maus to jest niemiecka organizacja chyba, ale już wracamy. Ale już wracamy.
Mu nie poleciałem, okej. Nie poleciałem. Nie poleciałem dlatego, że e, dowiedziałem się, że żeby polecieć na Maltę, trzeba mieć dowód i paszport. Nie można lecieć bez. Nie można lecieć bez, rozumiecie? Bo ja myślałem, że jak... Ja myślałem, że jak się przyjeżdża, jak jedziecie do Niemiec, nie pytają o dowód. <laughs> Nie pytają o dowód. A tam jednak pytają.
Are you from Poland?
Yeah.
Ah, how do you say hi, how are you?
Uh, ci w dupę. No, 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 I'm just kidding. No, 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 that was very good. Sorry, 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 sorry.
Ty kurwa normalnie wody ze... Luki! Chodź tu! Nasi tu byli.
No tak jak u mnie prawie.
No, butla ze szczynami.
Ale nie, chodzi mi, że fura.
No ale butla ze szczynami.
Ale to jest jak ktoś śmietnik z tego zrobił tak oczy?
No chyba po prostu ktoś roz... i jedna osoba zaczęła wrzucać. Kurwa, ale jazda. No bo tu tirowcy parkują, nie? I wypierają butle ze szczynami.
Streamujecie?
No.
A mogłabym powiedzieć parę słów do kamery?
Pewnie.
Dobrze. Jebać Dawida Młodego z Trzebawia! Dziękuję bardzo.
Luz. A nie będziemy mieć za to problemu?
Nie, to p***a jest.
A masz chłopaka?
Nie.
Nie masz? Bardzo ładna jesteś, chciałem twojego Instagrama. Co?
Ale to tak pod publiczkę.
Mm, czemu?
Nie, no to co?
Ja nawet nie działam w internecie, więc no wiesz.
Ale nie chcę robić darmowej promocji.
No to napisz to samo.
Pani Justyna.
Nie no, chodź z nami, będzie fajnie.
Na co się gapisz?
Co się patrzysz, cukierka ci obiecałem, kurwa ty.
Chcesz cukierka, skocz do Giermka. Giermek da, to ci da, tak?
Weź na kapciu.
Giernek.
Zanieś babci.
Szlachta nie pracuje, okej?
Okej. Okej. Okej.
Jazdy na odcinki to jest coś takiego, że ja to się cieszę tak, że mogę to zrobić. Czyli to działa kompletnie w drugą stronę niż jakby, że to jest praca i że my jesteśmy sobą zmęczeni, nie?
Ale co to jest kurwa program, kto lepiej kłamie, kurwa, czy o co tutaj chodzi?
Ostatnią.
Angelika, poprosimy jeszcze po jednym.
Maluszku.
Maluszku.
Proszę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
No i tak się żyje w Warszawie, jakby no rozumiecie ten luksus.
Podają,
Podają, przynoszą, karmią nas tutaj, poją.
A my co? A my...
Mateusz jest tylko niezadowolony, że siku jeszcze musi sam robić. Jeszcze jakby siku sam nie robił, to już w ogóle byłby w siódmym niebie.
A my w zamian co, co gierkę przegrywamy.
Daję radę. Dużo gazu, dużo gazu! Du... O kurwa.
Nie ma co łapać!
Ja
Ale było pierdolnięcie tutaj.
Kurwa mać, wpadliśmy do wody, widzowie, dlatego z telefonu jest stream. Pośliznąłem się, jak wsiadaliśmy, takie śliskie te kamienie, tam są te, tam są yy, wiosła i cały plecak zamógł. Nawet przez to opóźnienie, nawet tego nie zobaczyliście, nawet kurwa klipa nie ma. Cały, cały kajak się wypierdolił, mój plecak poszedł pływać, zalaliśmy komputerek, patrzcie. Tacha wszystkie utopił, nie wiemy, czy nie zatopiliśmy jakiegoś powerbanka przypadkiem.
Skarpetki się zgubiły.
Gdzie, co, coś tu jeszcze pływa, coś. Ej, bo te wiosła zanim odpłyną daleko trzeba.
Ile miesięcy ma dwadzieścia osiem dni?
Jak to ile miesięcy? W sensie, że jeden... Nie, nie ma takiego miesiąca. Nie, czekaj.
nie Jest, no luty, no ale...
jest, czekaj, Nie no, nie, nie.
No tak.
Nie, no tak, nie.
Też.
Ty ma dwadzieścia osiem.
Ogólnie wszystkie mają dwadzieścia osiem, niektóre mają więcej. No ale to takie podchwytliwe.
Śmieję się
<laughs> To takie podchwytliwe, nie? E, dobra, kto napisał Marsz Dąbrowskiego?
No, yy, ten...
Nie, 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 nie.
Nie, ja coś palnę zaraz głupiego.
Nie, no co ty?
Mm, no Marsz Dąbrowskiego napisał ten. Jak on miał? To nie był jakiś Jan?
Jak on miał?
To nie był jakiś Jan?
Nie wiem właśnie.
No na, na J, na J, no.
Tak? Józef! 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 Piłsudski?
Nie, nie. Wybicki akurat, no ale blisko. No ale blisko.
Jaki po... Ej, ja mam pytanie! Ty jesteś normalny? Kurwa, chłopie!
Ty czaicie, pracuję na lotnisku przy odprawie niby dzień jak co dzień stoję se, nic się nie dzieje i przychodzi na oko jakiś piętnastoletni szczyl w żółtych, żółtawych Air Force One w zbyt małym czarnym t-shircie, daje plecak do sprawdzenia itp. i tak dalej. Sprawdzony już i proszę o dowód i paszport, a on podaje mi legitymację szkolną. Stoję i patrzę na niego jak na debila, a on tylko się patrzy z głupawym uśmiechem. Kurwa. To... Ej, to chyba ja.
Wpadka załatwi prąd od inżyniera sąsiada.
No, myślicie, że jak mu pokażę c, to da? Trzeba sobie radzić jakoś w życiu, nie?
Odteguję jakoś wiertarką? Kurwa, to nie głupie. Mam nadzieję, że ta pilnuje kiełbasek. Marynata z tego zlatuje, jak tak robię.
Co ty odpier...
<laughs> No nie da się tego rozmrozić, jest takie twarde.
Co ty odpier...
No jest takie twarde, że się nie da tego rozmrozić, kurwa.
Nie no, S U pod TikToka, kurwa.
No a jak to byś rozmroził, idioto?
Pochuchaj. Nie no, kurwa.
A jak mam to rozmrozić inaczej niby?
Proponuję mieć dwóch fanów na jedną Angelkę do końca dnia.
Mogłabyś być...
Nie mam nic przeciwko.
Mogłabyś być córką Pawła w takim razie. No to... Co? Spokój się.
Kto to napisał?
Się wydupcyłem teraz, no.
Ale za słaby ris, za słaby ris. Nie wiem jak, jak tobie pomóc. Jesteś za bardzo shy.
Nie jestem shy, nie jestem shy. Dziewczyny, to jest tylko gra. Dziewczyny lubią shy chłopaków.
Witamy w grze.
Okej, okej.
Daję do takiego momentu już klik. Do takiego momentu klik.
Dobra.
Musisz wyczuć, jak będziesz leciał na plecy, to musisz klikać.
Dobra.
Można D.
A na początku to będzie ci się wydawało, że wiesz, podniesiesz tyle i lecisz na plecy.
Jak Zaczynacie przechylać, czyli hamulec.
A którą nogę mieć przy tym?
Prawą.
Dobra.
No.
Wyrwało mi motor.
A kurwa, paznokcie są.
I sladko śniwaj, Angele moj. I sladko śniwaj, Angele moj. Ja nikog nie mam, samo moju malu barku i ljubav žarku od Marice. Ja nikog nemam, samo moju malu barku i ljubav žarku od Marice.
O, już mi ręką pokazuje, niech spierdala. La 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 la. Zajebiste.